Dzień dobry widzowie, jestem na stacji w Katowicach, ale za chwilkę pojadę do Sosnowca Głównego. Zapraszam na odcinek. Najpierw kilka pociągów na stacji Katowice. Podstawia się Intercity Chemik do Płocka, a obok nas skład Kolei Śląskich Tychów Lodowisko. Ponownie spotykam na stacji Katowice kibelka Kolei Mazowieckich, który punktualnie rusza. Kierunek Żywiec. A obok stoi Intercity Sobieski. Wjeżdża pociąg międzynarodowy Intercity Batory EP09033. Na czele składu mamy wagony ze stacji Bohumin i grupa wagonów z Węgier. Epoka prowadząca skład Sobieskiego odpalona. Niecałe 2 minuty do odjazdu. A tymczasem obok mnie wjeżdża pociąg, którym pojadę, czyli pociąg linii S1 z Gliwic do Częstochowy. Pojadę właśnie tym elfem. Cena biletu 6 zł 60 groszy. Rusza Intercity Sobieski i bardzo dobrze, bo mam około 1,5 minuty na mój pociąg. Bardzo ładnie wystartowała epoka. Batory pojechał, Chemik pojedzie za kilka minut, a następny w kolejce jest Elf. Dojeżdżamy do stacji Sosnowiec Główny.
Można bilet?
Okolice stacji, jak widzicie, tutaj jest jeden wielki plac budowy. A na stacji wita nas SM42.
No i oczywiście parowóz oraz samolot, ale to za chwilkę zobaczymy z bliska. To jeszcze raz, tym razem oficjalnie, witam wszystkich ze stacji Sosnowiec Główny. Obok nas jedzie Elf, którym tutaj przyjechałem z Katowic. Zaraz zobaczymy, jak wygląda stacja i zobaczymy trochę pociągów. Także zapraszam na odcinek. Aktualnie na stacji Sosnowiec Główny do dyspozycji pasażerów mamy dwa perony. Krawędziowy, po którym idę, oraz wyspowy, czyli peron numer 2. Mamy drewniane podkłady, a przed nami pociąg osobowy do Gliwic. Pociąg linii S1 Pogoria. Na drugim planie mamy nowo budowany peron. Nawet mamy w tym momencie ekipę. Sosnowiec Główny, czyli stacja w starym stylu. W Sosnowcu mamy tablice pragotronowe.
Pociąg Intercity Chemik ze stacji Katowice do stacji Płock przez stację Zawiercie, Częstochowa, Łódź Widzew, Łódź Kaliska, Zgierz, Kutno wjedzie na tor drugi przy peronie drugim.
Mamy także zapowiedzi głosowe, jak słyszeliście, ale które wygłasza pani megafonistka, czego ja jestem fanem. Zbliża się kolejny pociąg. To skład spółki PKP Intercity Chemik. Kierunek Płock. ED 160 024. Szkoda, że nie na wagonach, ale mamy flirta ED 160 024, około 2 minutki opóźnienia. Po krótkim postoju pociąg Chemik rusza, a my zerknijmy, jak wygląda budynek stacyjny w środku. Zobaczymy, dokąd prowadzą te schody. Prowadzą do przejścia podziemnego. Tutaj także mamy tablice pragotronowe, spis najbliższych pociągów, przyjazdy oraz odjazdy, aktualizacja. Najbliższy pociąg odjedzie do Zawiercia, a potem będzie ekspres Intercity Ondraszek. Mamy stare zegary i mamy kolejne schody.
Jest bardzo czysto i widno. O, i docieramy do hali głównej, chyba jedynej, gdzie mamy kasy biletowe. Dworzec kolejowy. Budynek wygląda bardzo ładnie. Tuż obok wejścia do budynku dworcowego mamy przystanki autobusowe oraz tramwajowe. Jest także napis Kocham Sosnowiec. Te budynki są bardzo ładne. Pani z córeczką idzie do przejścia podziemnego. Bardzo ładnie wyglądają te trawy. Wszystko tutaj obok tej fontanny, która przestała teraz tryskać wodą. Eksplorujemy dalej, zejdziemy tymi schodami do przejścia podziemnego. Pamiętam takie oznaczenie autobusów, jak byłem mały. Tutaj osoby mniej sprawne mogą troszkę łatwiej pokonać ten podjazd. Powiem Wam, że tutaj jest bardzo czysto. Automat biletowy. A teraz udam się na peron drugi, na który dostanę się schodami. Zdążył wjechać kolejny pociąg PKP Intercity, pociąg Intercity Daszyński z Gliwic do Białegostoku. Obok powstaje nowy peron, ale mamy także zabytek, parowóz oraz samolot. Jeżeli znajdę chociażby jeden papierek tutaj na peronie, to Wam pokażę, bo naprawdę jest tutaj wyjątkowo czysto. Stacja nie jest w najlepszym stanie technicznym tutaj w tej części peronowej, bo budynki są bardzo ładne i wewnątrz, i na zewnątrz. To tutaj w wielu miejscach odpada farba, pojawia się trochę rdzy, także najwyższa pora na modernizację, a przynajmniej na odświeżenie tej stacji, bo to już nie wygląda ładnie.
A tutaj na sąsiednim peronie mamy rozkładane płyty peronowe. Nieco dalej mamy zamontowane nowe słupy sieci trakcyjnej i zaczyna wyglądać to bardzo ładnie. Ze względu na prace torowe, które odbywają się w bardzo wielu miejscach na Śląsku, niektóre pociągi muszą troszkę dłużej postać, tak jak na przykład Intercity Daszyński, który ma odjazd za około 9 minut. Peron numer 2 jest o wiele dłuższy od peronu pierwszego.
11, 12, 13 znajdują się na początku składu. Wagon numer 14, 15, 16 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 13 do stacji Katowice. Pociąg Ekspres Intercity Ondraszek ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Bielsko-Biała Główna wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Super dykcja! Gratuluję! I bardzo szybko pani mówiła.
Daszyński ze stacji Gliwice do stacji Białystok
Jak sami słyszeliście, za chwilkę wjedzie Ekspres Intercity Ondraszek. Punktualnie wjeżdża Ekspres Intercity Ondraszek, lokomotywa EU200 014. Najwyższy numer, jaki widziałem w tym tygodniu, a widziałem ich kilka. Na czele składu wagon klasy pierwszej, wagon restauracyjny, a następnie grupa wagonów klasy drugiej. Spotkanie dwóch składów PKP Intercity na stacji Sosnowiec Główny. Do odjazdu szykuje się Ekspres Intercity Ondraszek. No, pani miała piękny bukiet kwiatów. <clears throat> Zapewne od narzeczonego. Przed nami SM42, grupa ZUE, numer 2581. I jak słyszycie, w dalszą drogę ruszył Intercity Daszyński.
Wyprodukowana w Fabloku. O, a tutaj mają panowie zapas wody. Wjeżdża Elf do Gliwic. I tutaj będzie w Sosnowcu mijanka z Express Intercity Premium do Gdyni. 27WE 005. Mijanki brak, ponieważ Express Intercity Premium jest opóźniony. Mała niespodzianka dla pasażerów. Zmiana peronu.
Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc.
Wjeżdża pociąg Regio ze stacji Kielce Główne. A w oddali już widzę Dziobaczysko, także za chwilkę będą znowu dwa składy. ED 250 016. Pociąg z Bielska do Gdyni. Uśmiechnięty pan konduktor. I o to chodzi. I został sam EN57AL. Zobaczmy jeszcze raz, jak prezentuje się parowóz. Przerwa obiadowa, widzowie. Z polecenia idę do kebaba na prawo. Są tutaj trzy kebaby obok stacji i właśnie tego jednego trzy różne osoby mi poleciły, więc zaraz sprawdzę, czy jest smaczny. Polecono mi kebaba Habib Kebab. I po kilku minutach oczekiwania kebab jest mój. No, powiem wam, że jest smaczny. Ciasto chrupiące, sosy smaczne, sporo mięsa. Kebab kosztował mnie 18 zł.
I powiem Wam, że to jest jak najbardziej uczciwa cena. Jestem z powrotem na stacji. Kebab był bardzo dobry, tyle Wam powiem. Jeżeli można przyjechać po coś do Sosnowca, to na tego kebaba, ale atrakcji w mieście jest więcej. Za chwilkę wjedzie Ekspres Intercity Premium do stacji Gliwice. I przed nami kolejne dziobaczysko. Pociąg ze stacji Gdynia Główna. I teraz uda nam się mijanka. Wjeżdża pociąg do Częstochowy. A za chwilkę pojawi się sygnał na semaforze wyjazdowym dla pociągu Express Intercity Premium. No, fajne ujęcie. Ten sygnał pozwoli pociągowi Express Intercity Premium opuścić stację. Wagon barowy. O, zmienił się sygnał. A kolejnym pociągiem PKP Intercity będzie pociąg Intercity Polonia, o ile nie jest opóźniony. Właśnie zerknąłem, Polonia opóźniona 35 minut. W dalszą drogę rusza Elf. Pozdrawiam serdecznie kolegę Komunikacyjny Mix, to jego nazwa użytkownika na YouTubie, którego spotkałem w Katowicach. W odróżnieniu od pociągu Intercity Polonia, skład na linii S1 z Częstochowy do Gliwic wjeżdża punktualnie. Pozdrawiam kolegę, który machał. Fajnie. Po prostu jest fajnie. Pociąg Intercity Polonia na tablicy peronowej opóźniony 30 minut.
Ponownie Koleje Śląskie, pociąg do Gliwic, ale na skróconej trasie z Zawiercia. 35WE 007.
Czwarty przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 19:46.
Zapowiedziany pociąg do Kielc spółki Polregio. Znowu widzimy pociąg spółki Polregio z Kielc Głównych tutaj przyjechał i do Kielc Głównych wróci. Świętokrzyski Zakład w Kielcach. Regio Bohater, pułkownik Jan Piwnik, pseudonim Ponury. A tu mamy pociąg do stacji Żywiec, czyli Intercity Pilecki z Warszawy Wschodniej, który wjeżdża punktualnie. A pociąg Intercity Polonia zwiększył opóźnienie do 40 minut. Na Pragotronie mamy pociąg do stacji Kielce. Każdy miłośnik kolei bardzo dobrze wie, że aktualnie mamy stację Kielce Główne. Ale to taka moim zdaniem sympatyczna ciekawostka. Sygnał na semaforze wyjazdowym podany. Jest godzina 19:45, niecałe pół minuty do odjazdu. Rusza pociąg do stacji Kielce Główne. I ponownie mamy pociąg Intercity Polonia opóźniony dokładnie 40 minut. Mamy kolejnego elfa na trasie podstawowej S1 z Częstochowy do Gliwic.
I sporo pasażerów czeka i się już mocno niecierpliwi, bo Polonia jest opóźniona. Za chwilkę będą trzy pociągi PKP Intercity, raz Intercity Polonia i dwa razy Intercity Silesia. A ja mam nadzieję, że uda nagrać się je wszystkie. Na stacji w Sosnowcu za chwilkę zagości lokomotywa EP09. Pociąg Intercity Polonia EP09042. Wysoka frekwencja. No i kilkanaście osób tutaj czeka na ten pociąg. Co jak co, ale na Śląsku mamy nadal bardzo dużo okazji, żeby zobaczyć lokomotywy EP09 w akcji. I rusza! O, pięknie poszła. Czasami lubią tak leniwie, powoli, a ona tak z kopyta. Skład znika, a na horyzoncie kolejny pociąg PKP Intercity. Gdzieś w oddali śpiewają sobie ptaszki, a tymczasem Vectron Czeskie Drahi z pociągiem Silesia do Bohumina wjeżdża na stację w Sosnowcu. Vectron Mojmir. Za chwilkę wjedzie mój pociąg. Mnie na stacji Sosnowiec Główny bardzo się podobało. Sam budynek dworcowy wygląda bardzo ładnie. Są tu mili ludzie i dobre kebaby.
Do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Zawiercie, Włoszczową Północ Warszawy zakończy Warszawy Centralną. Jedzie na tor czwarty przy peronie pierwszym. Pociąg Zgodnie z obowiązkową rezerwacją miejsc wagony numer 352
Za chwilkę powinna ruszyć Silesia, bo na semaforze jest podany sygnał wyjazdowy. A mój pociąg do Warszawy jest właśnie zapowiadany na tablicy peronowej, także go można już zobaczyć. I rusza Mojmir. Pociągi na stacji Sosnowiec Główny dopisały. Pogoda dopisała. Oj, na horyzoncie już widzę mój pociąg. Wjeżdża pociąg Intercity Silesia ze stacji Praga Hlavní Nádraží do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Dąbrowa Górnicza, Zawiercie, Włoszczowa Północ, Opoczno Południe, Grodzisk Mazowiecki, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna. A ja mam miejsce w wagonie 349.
Dokąd?
Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Cześć!